Zjawiasz się tu bez zaproszenia, jesz naszą strawę, zanieczyszczasz nasze miasto swym smrodem i nie chcesz pomóc gromowładnym.
Ale my nie stoimy za żadną ze stron, bo to nie nasza wojna.
Hej!
To zapewne ta piękna pogoda Skyrim, o której tak wiele słyszałam.
Może szaroskórzy nie pomagają w wojnie, bo są cesarskimi szpiegami.
Cesarscy szpiedzy?
Podarujesz monetę biednej staruszce?
Chyba nie mówisz poważnie.
Może wpadniemy do ciebie dziś w nocy, mały szpiegu. Wiemy, jak dowiedzieć się, czym naprawdę jesteś.
Ech. Nienawidzisz mrocznych elfów?
Proszę jedynie o kilka sekundy, by mógł kupić kolację.
Przychodzisz, by nas karcić i kazać się wynosić? Nic nowego. Większości Nordów mieszkających w Wichrowym Tronie za bardzo nie obchodzimy. Ale Rolf jest zdecydowanie najgorszy. Lubi upijać się i łazić po szarej dzielnicy we wczesnych godzinach porannych, obrażając nas.
Proszę tylko o odrobinę miłosierdzia.
Doprawdy czarujący typ. Niektórzy Nordowie wynajdują sobie każdy powód, byle tylko okazywać nam pogardę.
Pomożesz kilkoma monetami kogoś z grosza przeproszę.
Ale nie tylko mroczne elfy są celem ich nienawiści. Prześladuje się także Argonian. Chyba każdy, kto nie jest Nordem, musi przygotować się na udrękę. W porządku.
Wichrowy Tron nazywano miastem królów. Przynajmniej w moich książkach.
Podarujesz monetę biednej staruszce, miłościwy panie? Nie proszę o wiele. Dasz mi monetę? Talos nagradza szczodrych. O, dziękuję. Niech bogowie mają cię w opiece. Mamy jakieś niecne zamiary, co? Nauczę cię. Ale to będzie kosztować.
Bogowie przychylnie patrzą na miłosierne dusze.
Byłem jednym z najlepszych żołnierzy w armii gromowładnych, dopóki nie tknięto mnie mieczem w pierś.
Tutejsi mówią mi kapitanie, bo kiedyś byłem żeglarzem.
Balgruuf nie chce się jasno zadeklarować.
Jest prawdziwym Nordem. Jeszcze przejrzy na oczy.
Nie byłbym tego taki pewien. Udało nam się złapać paru gońców z samotni. Wygląda na to, że cesarscy chcą ruszyć na Białą Grań.
Co według ciebie miałbym zrobić?
Jeżeli nie jest z nami, jest przeciwko nam.
On o tym wie. Wszyscy o tym wiedzą.
Jak długo zamierzasz czekać?
Twierdzisz, że powinienem dać Balgruufowi bardziej dosadny znak?
Jeśli poderżnięcie gardła można uznać za wiadomość.
Zajęcie miasta i okrycie jego imienia hańbą byłoby bardziej dosadnym przykładem, nie uważasz?
To jak? Możemy już zaczynać tę wojnę?
Niedługo.
Nadal uważam, że trzeba ich było załatwić jak Toryga trupi króla.
Toryg był tylko wiadomością dla innych jarlów. Ci, którymi ich zastąpimy, będą potrzebowali wsparcia naszej armii.
Czekamy tylko na ciebie.
Wszystko zależy od Białej Grani. Jeżeli zajmiemy miasto bez rozlewu krwi, to tym lepiej. Ale jeżeli nie...
Lud cię poprze.
Boję się, że wielu wciąż trzeba przekonać.
Więc niech zdechną. I oni, i ci fałszywi królowie.
Jesteśmy żołnierzami od dawna. Znamy cenę wolności. Lud wciąż rozważa ją w swoich sercach.
Co nam zostało? Nie mam już żadnych asów w rękawie.
Mają rodziny.
Nów i córek poszło za tobą w bój. To my jesteśmy ich rodziną.
Dobrze powiedziane. Galmarze, dlaczego walczysz w moim imieniu?
Poszedłbym za tobą w samo serce otchłani. Dobrze o tym wiesz.
Tak, ale dlaczego walczysz? Jeśli nie za mnie, to po co?
Prędzej szczeznę, niż pozwolę, aby elfy dyktowały nam, jak mamy żyć. Czyż w tej kwestii nie jesteśmy jednomyślni?
Walczę za mężczyzn, których trzymałem w ramionach, gdy umierali na obcej ziemi. Walczę za ich żony i dzieci, których imiona szeptali ostatnim tchnieniem. Walczę za tę garstkę, która wróciła do domu tylko po to, by ujrzeć nasz kraj pełen obcych ludzi, o znajomych twarzach. Walczę za swój lud żyjący w biedzie, spłacający dług cesarstwu, które jest zbyt słabe, by ich bronić, a mimo to piętnuje ich mianem przestępców za to, że pragną decydować o własnym losie. Walczę po to, by przelana dotychczas krew nie poszła na marne. Walczę, gdyż muszę.
Twe słowa trafiają prosto w nasze serca, Ulfriku. I właśnie dlatego to ty winieneś być najwyższym królem. Niemniej nim nastanie dzień, w którym same słowa obronią nasz kraj, Skyrim potrzebować będzie żołnierzy takich jak my.
Z chęcią udałbym się na spoczynek, gdyby taki dzień nastał.
Owszem, ale póki co musimy się zabrać za planowanie działań wojennych.
Tak? Byle szybko, bo jestem zajęty. Czyżby? Zastanawiałem się, kiedy przejrzę na oczy. O, co to takiego? Aha. Trzeba mieć odwagę, żeby przynieść taką wiadomość. Szkoda, że stoisz po niewłaściwej stronie. Możesz zwrócić ten topór temu, kto go przysłał, i powiedz mu, żeby się przygotował na przyjęcie gości. Spodziewam się, że w najbliższej przyszłości Biała Grań będzie miała sporo do zaoferowania w kwestii rozrywki. Pokazałem ludowi, że kiedy jarlowie spijają cesarskie mleko, to stajemy się słabi. Muszę im teraz wskazać ścieżkę, która poprowadzi nas z powrotem do potęgi. Bez poświęcenia nie ma postępu, bez pracy nie ma kołaczy. Musimy zmieść cesarstwo i jarlów, którzy je popierają. Lud się tego domaga. Ja się tego domagam. Tak? Prawda, być może skończę w ciemnym zaułku z nożem w plecach. Lecz lud ujrzał prawdę i się nie cofnie. Prędzej niż myślisz.
Słyszał.
Nie lękaj się. Czy to...
Panie.
Jeżeli potrzebujesz mikstur, zajrzyj do kotła Arkadii.
Ojciec mówi, że jestem za mały, żeby ćwiczyć mieczem, więc trenuję pięściami.
Panie, ja chciałem...
Odsapnijcie chwilę, żołnierzu.
Ale... Panie...
Oddychaj!
Zewnętrzne mury są silne. Jeżeli zdołamy ich tam zatrzymać.
Mają katapulty.
Cholera jasna! Skąd oni mają katapulty? Miejskie mury i tak już się walą.
Moi zwiadowcy donoszą, że ładują je ogniem.
Czyli chce odebrać mi miasto z nienaruszonymi murami.
Ludzie będą walczyć w płomieniach.
Moi ludzie nie znają strachu. Ja się obawiam o cesarskich mlekożłopów.
Jeśli wolisz, żebym zabrał ludzi i odszedł.
Nie, oczywiście, że nie. Po prostu mnie nie zawiedź, Cypiusie. Musimy wyznaczyć oddziały przeciwpożarowe.
To już załatwione.
Przyznaję, że wy, cesarscy, działacie skutecznie. Kiedy tu dotrą?
Panie?
Niedługo. Ukrywają się na wsi.
Cholera jasna, na co on czeka?
Panie?
Co takiego?
Panie, przemieszczają się. Za chwilę będą już u bramy.
Nie można tego było powiedzieć od razu?
Panie, próbowałem.
Nadeszła ta chwila. Czas zobaczyć, z jakiej gliny ci gromowładni są ulepieni.
Ludzie już zbierają się przy bramie. Ruszajcie, żołnierzu! Rozpuśćcie wici! Dalej, dalej!
Niech ich otchłań pochłonie! Co do jednego! Wracasz z moim toporem. Wiedziałem, że tak odpowie. Gdy tylko cię pożegnałem, wysłałem wiadomość do generała Tulliusa, który był na tyle uprzejmy, by użyczyć nam oddział wojska i legata Cypiusa. Niech Ulfric spróbuje przebić się przez nasze połączone wojska. Odsyłam cię z powrotem do Legionu. Przydasz się legatowi Cypiusowi. Bogowie niech mają nas w opiece. A teraz wybacz.